Siemano widzowie, dziś zrobimy pranka na organizację Omerta. Jestem tutaj właśnie z drugim liderem najlepszej organizacji na serwerze.
Siemano.
Z racji takiej, że najlepsza organizacja na serwerze odrodziła się jak Feniks z popiołu, a w naszej starej bazie nie zabrali nam lokatorów, to zrobimy im pranka. Ogólnie im tutaj będziemy robili pranka. Widzę, że cieniutko z aktywnością. Teraz zobaczymy, jak jest u nas. No tutaj bardzo elegancko, mogłoby być lepiej, ale jak na trzy dni, jak na trzy dni, to nie można narzekać.
Elegancja Francja.
Tutaj proszę bardzo. Ostatnio kupiliśmy bazę, już kurwa jest za mała. Tyle samochodów. Nie wiem, jak my to pomieścimy. Drugie tyle mamy w przechowywalni. Naprawdę widzowie, nie wiem, nie wiem jak to będzie. Także dobra. Jedziemy tutaj naszymi Staffordami. dwa cztery jeden, drugi taki o. Jebać biedę widzowie. Także wsiadamy i jedziemy robić im pranka. Dobra, jedź pierwszy, jedź pierwszy.
Dobra, lecę. Daleko nie mamy, widzowie.
Daleko nie mamy, dokładnie. Ta baza powinna być znowu nasza, bo tu oni, o, co to za samochody w ogóle są? Takie szroty to można w przechowywalni, proszę bardzo, my tu znamy hasło, proszę zaprezentować.
Pokaż.
Nie, no poczekaj, ja tylko...
No dobra.
O, proszę zaprezentować.
To ja czy ty?
No ty, no ty.
No dobra.
Proszę bardzo, i dzisiaj zmienimy im hasło. Ja tutaj już idę, zmieniam hasło.
Pokaż, że zapomniałem się zmienić lokatorów. Nie usunęli naszej gwardii.
No, tutaj już, już któryś rok yy, nie mogą odebrać nam lokatorów. Także tutaj zmieniamy, zmieniamy hasło.
Widzowie, jak chlewu tutaj zmienia, ja tylko powiem, że możecie dołączyć do nas, napisać rekrutację w opisie, będzie link do Discorda.
Proszę bardzo. Proszę bardzo, hasło pomyślnie zmienione. Już tu prezentujemy. Proszę bardzo, wszystko działa.
<laughs>
Także z pozdrowieniami dla organizacji Omerta.
Panowie, nic osobiście, ale biznes jest biznes.
Dziękuję.
Sicarios, bang bang.
Dziękujemy, do widzenia.